Drodzy widzowie, dziś poruszymy temat, który może wstrząsnąć każdym emerytem i emerytką w Polsce. Wyobraźcie sobie, że od września 2025 roku na waszym koncie pojawia się nagle o kilkaset złotych mniej. Dokładnie nawet o 799 zł miesięcznie. Dla wielu z nas to nie są drobne, to często połowa rachunków za prąd i gaz, to leki, które trzeba wykupić co miesiąc albo zwykłe zakupy w sklepie. Prawda jest taka, że każda złotówka w domowym budżecie emeryta ma ogromne znaczenie. I właśnie teraz coraz głośniej mówi się o możliwych cięciach emerytur. Czy ZUS naprawdę planuje takie zmiany? Kto najbardziej ucierpi, a kto może spać spokojnie? To pytania, które wielu z Was zadaje sobie każdego dnia i które dzisiaj postaram się Wam wyjaśnić w prostych, zrozumiałych słowach. Wiem, że w ostatnich miesiącach bombardowani jesteśmy różnymi informacjami, jedne mówią o podwyżkach, inne o dodatkach, a jeszcze inne o bolesnych obniżkach. Nic dziwnego, że trudno w tym wszystkim się odnaleźć. Ale nie martwcie się, w tym filmie krok po kroku pokażę Wam, na czym dokładnie mogą polegać te zmiany, kto potencjalnie może stracić najwięcej i co ważne, jakie rozwiązania można rozważyć, aby nie zostać zaskoczonym we wrześniu. Bo pamiętajcie, wiedza to najlepsza broń. Jeśli wiemy, co nas czeka, możemy lepiej zaplanować budżet i przygotować się na każdą ewentualność. A ja jestem tutaj po to, aby przekazać Wam rzetelne informacje i rozwiać wątpliwości. Dlatego zostańcie ze mną do końca tego filmu, gwarantuję, że będziecie wiedzieć znacznie więcej niż przed chwilą. A jeśli chcecie, aby ten film dotarł do jak największej liczby emerytów, którzy być może jeszcze nic nie wiedzą o możliwych cięciach, kliknijcie teraz przycisk Lubię to. To nic nie kosztuje, a dla nas wszystkich może być naprawdę ważne. Drodzy widzowie, skoro już wiemy, że temat cięć emerytur od września 2025 budzi ogromne emocje, przejdźmy teraz krok po kroku przez to, co tak naprawdę może się wydarzyć. Chcę, abyście mieli pełen obraz sytuacji, bez zbędnego straszenia, ale też bez ukrywania niewygodnej prawdy. Bo tylko wtedy możemy naprawdę przygotować się na to, co może nadejść. Zacznijmy od podstaw. Skąd w ogóle wzięły się te wszystkie plotki o obniżkach? Otóż w mediach coraz częściej pojawiają się informacje, że ZUS oraz rząd analizują nowe rozwiązania finansowe, które mają na celu ustabilizowanie systemu emerytalnego. Pięknie to brzmi, prawda? Stabilizacja, lepsze zarządzanie, większa odpowiedzialność za finanse państwa. Tylko że w praktyce takie słowa często oznaczają jedno: oszczędności kosztem obywateli. A kto jest najłatwiejszym celem? Niestety ci, którzy pobierają świadczenia, czyli emeryci i renciści. Być może wielu z Was myśli teraz, ale jak to?
Przecież emerytura to moje prawo i ja na to pracowałem całe życie, odprowadzałem składki, więc nikt nie ma prawa mi tego zabierać. I macie absolutną rację. Problem jednak w tym, że system emerytalny w Polsce działa na zasadzie bieżących wpływów i wydatków. To znaczy, że pieniądze, które teraz są wypłacane emerytom, pochodzą ze składek, które obecnie płacą pracujący. I tutaj zaczyna się cała trudność, bo ludzi młodych na rynku pracy jest coraz mniej, a seniorów coraz więcej. To znaczy, że pula pieniędzy do podziału kurczy się, a wypłat trzeba dokonywać coraz większej liczbie osób. To właśnie ta sytuacja powoduje, że rząd i ZBS zaczynają szukać rozwiązań. I niestety jednym z nich mogą być właśnie cięcia. Teraz zapewne zadajecie sobie pytanie, kto najbardziej straci. Otóż nie chodzi o to, że nagle każdemu zabiorą porówno. Mówi się o tym, że największe cięcia mogą dotknąć osoby, które mają emerytury powyżej pewnego progu. Na przykład ci, którzy dziś dostają około 4000 zł brutto, mogą stracić część świadczenia w ramach TZW nowej waloryzacji wyrównawczej. A ci, którzy mają świadczenia jeszcze wyższe, mogą odczuć obniżkę jeszcze bardziej. I tu właśnie pada ta kwota 799 zł, która pojawia się w wielu analizach. Ale nie tylko osoby z wyższymi emeryturami mogą się obawiać. Jest też ryzyko, że wprowadzone zostaną zmiany dotyczące dodatków i ulg, które do tej pory ratowały domowe budżety wielu seniorów. Weźmy chociażby popularne dodatki pielęgnacyjne czy świadczenia honorowe. Jeśli rząd uzna, że trzeba usprawnić system, mogą one zostać ograniczone albo zamienione na inne formy pomocy mniej korzystne dla seniorów. I tu znowu wracamy do podstawowego pytania, kto na tym najbardziej ucierpi? Odpowiedź jest niestety prosta, zwykli ludzie, którzy i tak ledwo wiążą koniec z końcem. Wyobraźcie sobie, że nagle brakuje wam co miesiąc prawie 800 zł. Dla kogoś młodego, kto pracuje, to być może dodatkowe wyjście do restauracji czy rata za telefon. Ale dla emeryta to naprawdę ogromna suma. To może oznaczać rezygnację z leków, odkładanie wizyty u lekarza, oszczędzanie na jedzeniu czy wyłączanie ogrzewania zimą, żeby zmieścić się w budżecie. I właśnie dlatego to wszystko budzi takie emocje, bo cięcia nie uderzają w luksusy, tylko w podstawowe potrzeby. Chcę jednak, żebyście wiedzieli, że na tym etapie wiele z tych informacji to jeszcze projekty, propozycje i pomysły. Oficjalnych decyzji jeszcze nie ma, ale już teraz warto być czujnym. Rząd często testuje reakcję społeczeństwa, wypuszczając takie informacje do mediów. Jeśli ludzie protestują głośno, czasami wycofują się z najostrzejszych pomysłów. Ale jeśli społeczeństwo przyjmuje to obojętnie, zmiany wchodzą w życie szybciej, niż się spodziewamy. Dlatego tak ważne jest, abyśmy o tym rozmawiali, aby każdy wiedział, co może nadejść. Teraz chciałbym przejść do jeszcze jednej ważnej kwestii. Wielu z Was pisze w komentarzach i pyta, czy naprawdę rząd może obniżyć emerytury, skoro to są nasze pieniądze.
Teoretycznie nie powinien, ale praktyka pokazuje, że można wprowadzać różne mechanizmy, które w efekcie dają dokładnie taki sam rezultat. Na przykład mogą zmienić zasady waloryzacji i zamiast podwyższać emerytury w takim stopniu, w jakim rosną ceny, mogą wprowadzić inne wskaźniki, mniej korzystne dla seniorów. Mogą też zwiększyć podatki albo składki zdrowotne, które są potrącane z emerytur. I wtedy, nawet jeśli na papierze wasza emerytura pozostaje taka sama, w praktyce do ręki dostajecie mniej. Przyjrzyjmy się temu na przykładzie. Wyobraźmy sobie panią Krystynę, która otrzymuje emeryturę w wysokości 3200 zł brutto. Po wszystkich potrąceniach, czyli podatku i składce zdrowotnej, zostaje jej około 2700 zł na rękę. Jeśli od września zmieni się sposób waloryzacji i dodatkowo podniesiona zostanie składka zdrowotna, pani Krystyna może nagle zobaczyć na swoim koncie tylko 2400 zł. To oznacza, że w praktyce jej świadczenie spadło o 300 zł, mimo że oficjalnie nikt nie obniżył jej emerytury. I właśnie takie mechanizmy budzą największe obawy. Bo z jednej strony rząd mówi, nie zabieramy emerytom pieniędzy, a z drugiej w portfelach seniorów robi się coraz pusto. To trochę jak z podwyżkami cen w sklepie, nikt oficjalnie nie mówi, że wasze zakupy będą droższe, ale kiedy idziecie do kasy, płacicie więcej za ten sam koszyk produktów. Kochani, wiem, że to wszystko brzmi bardzo przygnębiająco. Ale nie chodzi o to, żeby was wystraszyć. Chodzi o to, abyście mieli pełną świadomość i nie dali się zaskoczyć. Bo kiedy człowiek jest przygotowany, łatwiej mu poradzić sobie z trudnościami. Dlatego już teraz warto zastanowić się, jak można zabezpieczyć swój budżet na wypadek takich zmian. Może to oznaczać większą ostrożność przy wydatkach, może poszukanie dodatkowych źródeł wsparcia, a może po prostu dokładne śledzenie informacji, żeby wiedzieć, jakie prawa wam przysługują. Pamiętajcie też, że rząd niezależnie od planów musi liczyć się z opinią publiczną. Jeśli seniorzy głośno powiedzą nie obniżkom, będzie im trudniej takie zmiany wprowadzić. Dlatego rozmowa o tym temacie jest tak ważna. Im więcej osób dowie się o tym, co może się wydarzyć, tym większa szansa, że rząd będzie zmuszony szukać innych rozwiązań. W kolejnych minutach tego filmu opowiem wam jeszcze o tym, jak w przeszłości wyglądały podobne sytuacje i czego możemy się nauczyć z historii. Bo to nie pierwszy raz, kiedy emeryci w Polsce są stawiani przed tak trudnymi decyzjami. I zawsze okazywało się, że ci, którzy byli dobrze poinformowani i zorganizowani, radzili sobie lepiej.